Jak wygląda sytuacja polskiej ligi w rankingu UEFA po zwycięstwach polskich drużyn w rewanżowych spotkaniach drugiej rundy eliminacji do europejskich pucharów? Cztery zwycięstwa to 4 punkty, ale musimy to jeszcze podzielić przez liczbę klubów i tym sposobem możemy sobie dopisać kolejny punkt do rankingu UEFA. Aktualnie Polska zajmuje 13. miejsce w rankingu, do 12. Norwegii tracimy 712 tysięcznych punktu, a do 11. Grecji 1 i 337 tysięcznych punktu. Do dziesiątych Czech tracimy z każdym tygodniem coraz mniej, aktualnie już tylko 4 i 625 tysięcznych punktu. Natomiast spoglądając za nasze plecy, 14. Dania traci do nas 1 i 894 tysięczne punktu, a 15. Austria 2 i 525 tysięcznych punktu. Jak myślicie, ile punktów do rankingu UEFA zdobędą polskie drużyny w pierwszych spotkaniach trzeciej rundy eliminacji?